Dziś będę testował w Cosa Nostrze w Darłowie pizzę Margarita.
Teraz podpalam telefon. To jest.
Znaczy w Darłówku pizzę Margaritę, yy, pizzę Margaritę i salami. Zobaczymy, która lepsza. Ta bardzo dobra. No i zaraz się zobaczymy.
Ja lubię.
Ja biorę kraba.
Ty nie lubisz bardzo.
Teraz testujemy margaritę.
Chciało ci się? Co ty?
Jak ty się
Jak ty nie mówiłaś, że ty nie chcesz.
To znowu będzie źle jadał.
Ale wczoraj mi się tak chciało pizzy. Ja miałam wczoraj.
A co ty gadasz, że za szkoły nie ma żadnej? Ej.
Ona ma szkołę.
Jaką? Lawu techno.
Sosu przecież kolegą.
Nie, to to, to też jakiś jakby z puszki. Nie, z prochu on jest pewnie. Tak jak u nas był w szczepionce.
Ale mi smakuje.
Nie?
Smakuje.
To jest.
No ale smakuje mi sos.
Smakuje. Dobry.
Tak, no.
To tu do kamery.
Dobra, próbujemy margaritę.
To ja nie dosięgnę.
Sos?
Nie dosięgnę sosu.
A, sos.
Margarita
Tu jest. Masz, Kara, ja jej dam.
Tak?
Pewnie.
słodka jest.
A to jest cały jeszcze.
Niedobra.
No tak, masz.
Dziwny ma bardzo smak.
A czym ja będę ten? Daj, daj.
No. Margarita jest dużo lepsza. Y, salami jest dużo lepsza.
Tam. Ogólnie jaka ocena tej pizzerii, restauracji? Klimat, wszystko.
pięć na dziesięć.
Ale cały, żeby w całości. pięć na dziesięć oceniasz? Cosa Nostra w Darłówku?
Tak.
No.
Szału nie ma, dupy nie używa.